Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykasować samemu błędy, które nam się tutaj gdzieś wyświetliły w samochodzie. U mnie akurat ostatnio wyświetlił się błąd airbaga. Było to spowodowane tym, że wypiąłem po prostu fotele, była wypięta kostka i nam taki błąd się tutaj pojawił. Tym programem, którym Wam dzisiaj pokażę, możecie wykasować na przykład błąd wypadania zapłonu, błąd check engine lub inne błędy. Oczywiście kasowanie takiego błędu Wam nie pomoże, jeśli sam problem nie został rozwiązany, czyli na przykład jeśli wyskoczył Wam check engine, wykasujecie go poprzez komputer, nie naprawicie tego błędu, czyli na przykład czegoś, co jest uszkodzone, błąd za jakiś czas znowu Wam wyskoczy. Przede wszystkim co potrzebujemy? Potrzebujemy zwykły przewód OBD 2 z końcówką z jednej strony OBD 2, jak wspominałem, z drugiej strony USB. Ja akurat to posiadam taki zwykły kabel kkl Vag COM 409.1, zwykły kabelek i potrzebujemy laptopa z po prostu darmowym programem VCDS Lite. Pierwsze co robimy, to demontujemy tutaj zaślepkę OBD 2. Czyli tutaj jest takie wycięcie, wkładamy tutaj palec, ciągniemy do siebie. Mamy ją wyciągniętą. Potem podłączamy nasz kabel Vag kkl do złącza. Gdy przewód mamy podpięty, drugą część przewodu podłączamy do laptopa. Po podłączeniu przewodu do laptopa na naszym kabelku uruchomi się tutaj czerwona dioda sygnalizująca zasilanie. Teraz musimy przekręcić zapłon i na takim przekręconym zapłonie klikamy na program VCDS Lite i uruchamiamy go jako administrator. Dajemy tak, że chcemy uruchomić go jako administratorzy i tutaj mamy cały program VCDS Lite. Pierwsze co, jeśli używacie go pierwszy raz, musicie kliknąć w opcję i musicie przetestować nasze połączenie kabla z po prostu samochodem. Dlatego tutaj musicie ustawić sobie, na jakim porcie macie wpięty wasz kabel. Ja mam tutaj automatycznie dany trzeci, zobaczymy. Dajemy test. I akurat jak widzicie COM3 to jest akurat moje połączenie. Dajecie OK. Jeśli wyświetli się Wam błąd, że nie ma połączenia, musicie zmienić tutaj na przykład na COM1, dać test, czy tam COM2, dać test. I teraz tutaj macie Select Control Mode. Tutaj mamy poszczególne kategorie co do błędów, dajemy Select. I tutaj jak widzicie mamy różne pozycje. Engine, Central Electric, Central Locks i takie tutaj różne radio, nawigacja, airbagi i tak ABS. I tutaj musicie w tej poszczególnych kategoriach znaleźć wasz błąd. Czyli jeśli macie błąd jakiś check engine, klikacie na pozycję 01 Engine. Wczytuje się Wam tutaj wszystkie dane, zaciąga z samochodu. Chwilę to trwa. Jak widzimy, tutaj wczytało, jaki mam tutaj silnik, dwulitrowy motor czterocylindrowy. Tutaj mamy numer komputera i tutaj klikamy w Faulty Codes Czyli błędy. Jak widzimy, tutaj mam kilka błędów. Engine Coolant Temperature Sensor G62 i tutaj mam wypadanie cylindrów na cylindrze drugim. Także ja się za ten problem będę zabierać w najbliższym czasie. Ja sobie to teraz usunę, chociaż za chwilę te błędy znowu wrócą, ale Wam pokażę, jak to się robi. Clear code i dajecie tutaj done, go back, czyli wracacie z powrotem. Teraz kasujemy błąd, który mam rozwiązany, czyli airbag, pozycja 15. Tutaj znowu chwilę poczekamy, aż wczyta się, połączy się z komputerem. Dajemy również 02, czyli błędy. I tutaj widzicie, mam dwa błędy. To, że odłączyłem przednie tele kostki od tego. Tutaj daję clear. Kasują nam się błędy. Mi te błędy nie wrócą, ponieważ problem został rozwiązany, czyli została ponownie podpięta wtyczka. Daję done, go back, czyli wracamy. To jest cała procedura. Co warto jeszcze wspomnieć na tej wersji VCDS Lite, nie macie dostępu do wszystkich tutaj kategorii. Z tego, co się orientuję, chyba Central Locks nie działa. Nie wyczyta Wam tutaj, wyczyta to jako błąd, bo musicie mieć wtedy pełną wersję tego programu. Jak widzicie, bardzo długo czyta tutaj i wyświetla nam się błąd No Response for Control, ponieważ macie wersję Lite. Dlatego jak ktoś chce, tak powiem, bardziej grzebać w tych błędach, musicie niestety mieć wersję VCDS zwykłą, nie Lite, która z tego co wiem jest wersją płatną. Tutaj ogólnie możecie sobie pokasować wszystkie błędy. Możecie tutaj również tym programem sprawdzić choćby obroty silnika, możecie sobie sprawdzić, jak działa sonda lambda, czy sprawdzić chociażby przepływomierz. Akurat dzisiaj pokazuję Wam, jak tutaj takim zwykłym programem VCDS Lite usunąć błędy. Także dziękuję serdecznie za zobaczenie filmiku. Zapraszam na mój kanał, do subskrybowania go i zobaczenia pozostałych filmików. Trzymajcie się, na razie.